Już nie tylko samo łatanie dziur, ale wreszcie modernizację drogi, czyli będzie sfrezowane, będzie nowe położone, będzie też trochę sytuacji związanych z krawężnikami poprawionych, trochę przełożenia chodnika przy okazji. Odcinek od ronda do ronda. Od ronda do ronda, jak to w Pucku mówimy, czyli od ronda Solidarności do ronda Płażyńskiego. A drugi odcinek to jest od ronda Płażyńskiego w kierunku no już portu, ale skończymy na Męczenników Piaśnicy, na tym skręcie na Męczenników Piaśnicy, ponieważ przypomnę, że część tych odcinków już była zrobiona w czasie rozdziału kanalizacji. Dosyć ważna informacja dla kierowców. To rondo nie będzie ruszone. Rondo Solidarności, tak? Tam gdzie skręcamy i na Półwysep Helski, gdzie skręcamy w kierunku Działek i osiedla Swarzewskiego, to będzie przejezdne. Cała ta trasa to jest osiemset dwadzieścia tysięcy złotych mniej więcej, więc tyle musieliśmy znaleźć. Ten odcinek właśnie między rondami będzie jako pierwszy robiony i będziemy szli po całości i dzięki temu jest szansa, żeby szybciej to zakończyć. Dzielenie na jakieś małe części wydłużyłoby czas, a przecież za chwilę mamy sezon, więc chcemy do końca czerwca się wyrobić. Jest takie założenie, że do końca czerwca już te drogi będą w całości wykonane. Cieszmy się z tego, że to wreszcie się uda zrobić, bo chyba wszyscy na to czekaliśmy. Ona jest w tej chwili numer jeden, żeby ją załatwić, żeby temat tej drogi załatwić, żeby wreszcie była przejezdna, żebyśmy się nie denerwowali i mogli spokojnie nią się poruszać. Kierowcy, ale też i piesi, bo to dotyczy bezpieczeństwa jednych i drugich.